Dzień dobry, dzień dobry, kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims 3. No, nasze takie Legacy Challenge chyba, nie wiem, jak to w sumie nazywać. Powiedzmy, że to Legacy Challenge. Kupić, no dobra, zobaczymy. Zanurkuj w śmietniku i zobaczcie, ona ma tu tą taką konieczynkę, bo ma dzisiaj szczęście. Także spróbujemy zanurkować, może coś ciekawego wyłowimy, bo higienę i tak ma niską, także prysznic będzie konieczny. Zobaczcie, po ostatniej imprezie, po udanej imprezie, no super. <laughs> Aha, uwaga. Laura, okej, dobrze, super, cieszę się. I chcesz się zaprzyjaźnić, tak? Poczekajcie, poczekajcie. O, dostaliśmy awans, przeprowadzić wywiad, dobra, spędzić czas, kupić coś wartego. Dobra, dobra, to wszystko pospełniamy. Osiągnęliśmy, Laura dostała awans wolny strzelec, a także premię w wysokości, wow, no super. Pracujemy od 8 do 14, super, dostaliśmy awans. <laughs> Bardzo dobra wiadomość na sam początek. Super. I tak, chciałam Wam powiedzieć, że chyba straciliśmy Mikołaja już bezpowrotnie. <laughs> Niestety. Oj, deszcz pada? Tak, deszcz pada. Także no niestety, bo wiecie co, ktoś mi tam podpowiedział, że ta lampa Gina jeszcze jest dostępna, wiecie, można jakoś tam kupić tą lampę Gina tutaj za nagrody, za te punkty szczęścia życiowego. No ale ja nie mam dodatku Zostań Gwiazdą, <laughs> który właśnie, w którym jest ten dżin i ta lampa, także... O wow, znalazłaś coś. <laughs> Znalazłaś. Wieszak firmy, okej, no dobra. Także no niestety, nie wiem, może kiedyś on nam się pojawi jako duch, to zobaczymy, co się będzie działo. Ale na razie, no nie, no nie. O, drugi wieszak, super. Dobra, to może już wracaj do domu, co? Bo, no właśnie, bo już śmierdzisz, <laughs> także wracaj do domu. O nie, ma nudności, o fu, nurkowanie w śmieciach. <laughs> Okej, kocham normalnie, trójka to jest. Te nastrojniki są super. Cuchnie. No. Dobra, już idziemy się kąpać, słuchaj, mam nadzieję, że taksówkarz wytrzyma z tobą chwilę. Pani taksówkarz chyba tak naprawdę. O, już zapomniałam, kurczę, że my mamy tutaj, zobaczcie, pralkę, wow, super. Dobra, bierz prysznic. Bierz prysznic, kurczę, jesteś mega, mega zmęczona. Co ty chcesz? Sprzątnąć obiekt? No nie, może nie, może nie. Wiecie co, ja bym zerknęła. I wyłączyłam chyba muzykę, wiecie, po ostatnim, bo tutaj mi YouTube coś blokuje filmik przez tą muzykę z trybu budowania i kupowania i nawet jak przechodzę to, wiecie, do mapy tak jakby, to też jest muzyka i po prostu, wiecie, nie chcę, żeby mi tutaj nic blokowane nie zostało. Czekajcie, czekajcie, ja tu muszę, bo nie mogę się skupić coś. 1800, wow. Myślałam, że te wieszaki są trochę droższe, ale widzę, że nie. O, jeszcze rachunki. No dobra, to zapłacimy rachunki. I co by tutaj?
Co by tutaj? Ktoś do nas dzwoni, to może odbierz telefon. Poczekajcie, no wyłaź, tylko będziesz się długo kąpać chyba. No właśnie. Możesz odebrać telefon? O, już przestał dzwonić. No dobra. W takim razie weź sobie, słuchaj tapcastu o gotowaniu, bo gotowanie to ci się przyda. Zapłać rachunki. Przeprowadzić wywiad. A to weź, zaproś tą Cassidy. Zaproś, tak. Niech do nas wpadnie, to i spędzimy z nią czas i przeprowadzimy z nią wywiad i wszystko. Tylko chyba przerwiesz. No, tapcast właśnie.
<laughs> Zubazina.
<laughs> No trudno. Okej, pewnie przyjdę za chwilkę.
Ha.
Super. A co ty chcesz? Będziesz wymiotować?
<laughs> Hanika. Hanika Flam.
No dobra, trudno. <laughs> Okej. O, zabawa nawet wzrosła, nie wiem od czego. I co, będziesz wymiotować? Och, no dobra. Ale chcesz też sprzątnąć kibel, ale to zaraz mam nadzieję, że posprzątasz, tylko poczekaj, niech tutaj zwolni ci się jakiś slot. 350, 350. O, kurczę, ten komputer, no nie wiem, trochę drogi ten laptop. Aha, po prostu komputer, no ale nie wiem, czy nam starczy. No idzie ta, a jest tutaj już, kurczę, ja na nią czekam, a <laughs> ona już jest. Pochwal osobowość i przeprowadź wywiad przyjazny. Gdzie to jest teraz? <laughs> Poskarż się. Nie, nie skarż się, powiedz. O, jest, przeprowadź wywiad. Nic nie mów o tym kiblu. Wątpię, że chciałaby słuchać, że masz brudny kibel.
Imba Blue.
<laughs> Okej. A coś tu jeszcze jakaś poczta jest.
Nurgla Debbie.
Że uwielbia przyrodę, jest pasożytem, wysportowana, okej.
Tra Boja J.
Ale to nie stoi na przeszkodzie, żeby była naszą przyjaciółką.
Hinakasipu. Mm-hmm. Inali Hireti.
<laughs> Okej, przeprowadź wywiad, weź pocztę.
Herfna. Gaba, Bib.
Apu Makafu.
Pójdziemy wyczyścić do połysku.
Kulafti. Jobel.
Co ty chcesz?
Herpsy.
Osiągnąć 5.
Kitisco.
poziom. No dobra, a który mamy?
Novo.
Waza?
Trzeci.
Flosger.
No, może być ciężko, ale dobra, zobaczymy.
Anibi. Tuwasanaba. Ipple.
Dobra, Cassidy chyba będzie musiała...
Lini.
O, jest złotą rączką.
Tarshnigev.
Fajne ma cechy ta Cassidy nasza, powiem wam szczerze, naprawdę.
Badger Nanev.
Patrzcie, oj, zniknęło mi. <laughs> Czekajcie jeszcze raz.
Soso.
Tutaj zobaczymy. Charyzmatyczna, pasożyt, złota rączka, sprawna, uwielbia przyrodę. Tylko ten pasożyt, no ale wiecie, jest bogata, jest ratowniczką. <laughs> Fajnie, fajnie. Taka jest nasza przyjaciółka. Patrzcie, Andrzej Song do nas pisze, przecież on ma żonę. Co się dzieje? No, gazety ci przeszkadzają. No czekaj, zaraz już weźmiemy, sprzątaj dom. O tak. I jak ci idzie sprzątanie kibelka? Udało się. Super. Szkoda, że tak akurat deszczowy dzień dzisiaj. O, patrzcie, nawet sprząta prysznic, wszystko. Wzięła się za robotę. <laughs> Ale już jest mega zmęczona, także już może nie będę jej męczyć. Tylko po prostu połóż się spać. Chociaż możesz te gazety jeszcze powyrzucać chyba, nie umrzesz od tego. <laughs> Okej.
Wyrzucaj, wyrzucaj. O, jeszcze jedna. Kurczę, ja nawet nie zauważyłam tych gazet na tym kamieniu. Ciężko zauważyć je. <laughs> Okej, no dobra, i co? Kładziemy się... No już, już, już. Chyba już wszystko posprzątałaś, także kładź się spać. I kochani, <laughs> wracam do Was jutro po pracy, tak, bo jutro jedziemy do pracy, także i widzimy się jutro o 14. A co się dzieje? Czemu wstajesz? Śpi. Poczekajcie, czemu ona... No śpi, śpi, śpi. Śpi do 6, tak, dobrze. <laughs> Okej, to wracam do Was za chwileczkę. Okej, wychodzimy z pracy i jedziemy do domku. Zaraz Wam pokażę, bo tutaj troszkę pospełniałam jej pragnień. Zaprosić Simka. Okej, zaprosimy. I słabe strasznie mamy tutaj historię i recenzję. Także napiszemy może tą recenzję o Cassidy, skoro już przeprowadziliśmy z nią wywiad. O, lepszą furą jedziesz, słuchaj. <laughs> Super. Zabawa, higiena, no dobra. Zaraz weźmiemy tutaj prysznic i wszystko, tylko jeszcze wiecie co? Chciałabym wyskoczyć tutaj naprzeciwko do sąsiadów, poszperać im w śmieciach. Może nikt nas nie przyłapie, zobaczymy. I tutaj tak, dostaliśmy tą, wiecie, okazję. Osiągnij przynajmniej jeden poziom umiejętności fotografowania. Znaczy pierwszy poziom, a następnie zamelduj się w pracy. Okej, i co? Ktoś się podgląda? Patrzcie, on im siusia! Siusia im na ten. <laughs> Tutaj na taras. Dobra, szybko, szybko, szukaj, szukaj i wracamy do domu. Szybko, szybko. Dobra, i wróć do domu, no. Wróć, wróć. Szybko, coś jest tam zniesmaczona. No, zniesmaczona, no trudno. Znalazło trochę wyrzuconego <laughs> złomu, okej. Okej, tam jakaś impreza, ale na razie nie. Słuchajcie, naprawdę musimy się poważnie... No dobra, zwykle zysku, ale tam wydaje się, że Laura znajduje ciekawe informacje dotyczące Sima Georgina? Nie wiem, chyba tak. No i tadam, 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 kupiłam jej ten komputer. <laughs> No ten najtańszy, bo niestety na ten laptop nie było nas stać, bo on kosztuje 1800, a ten 800, także wiecie. Także wzięliśmy ten, może weźmy sobie, ale ona znalazła tu śmieci, ej, jak to teraz wyrzucić? Musimy wyrzucić je do naszego śmietnika. Proszę, raz, dwa i trzy. Patrzcie, co ona znalazła. Ten taki do kąpieli. Gazetę też wyrzucimy. Tutaj złom. O, 10 złom. A ile wszystkie kosztują? 20. No, trudno. <laughs> Ale zaraz spróbujemy napisać jeszcze recenzję, żeby tutaj nam, wiecie, podrosło trochę. Także pisanie, napisz oczywiście pozytywny wpis o Cassidy. Także musimy się troszkę tu porządnie zabrać już za szukanie jakiegoś męża, słuchajcie, bo No wiecie, no kurczę, czas nam ucieka. Gdzie tu mamy ten... O tutaj, zobaczcie, 10 dni do zmiany grupy wiekowej. Także wiecie, zanim weźmiemy ślub, poznamy męża i tak dalej, no to jeszcze parę dni minie. A chciałabym, żeby ona urodziła dziecko jeszcze jako młoda, wiecie, młoda dorosła. I nie wiem, tutaj chyba w tym pierwszym pokoleniu będzie jedno dziecko, tak mi się wydaje. Bo na razie nie chcę, wiecie, tutaj nawału dzieci. Chciałabym po prostu, wiecie, jedno dziecko, żeby ono odziedziczyło po prostu, wiecie, no odziedziczyło. No i zobaczymy, i zobaczymy. Może, wiecie, w kolejnych już pokoleniach, jak już będziemy mieli więcej kasy, będziemy mogli się skupić właśnie może bardziej na dzieciach, bo teraz na razie trzeba, wiecie, troszkę kaski uzbierać na remont domu i tak dalej, i tak dalej. Także to, kurczę, jesteś głodna. SMS-a, no dobra. Pewnie o tej imprezie, że nas nie było, czy tam, czy coś, czy że się zaraz zaczyna. A jak tam ten twój tapcast? Czy ty go włączyłaś, czy nie włączyłaś w końcu? O nie, zepsuło nam się tutaj jedzonko, które właśnie chciałam zjeść. <laughs> Śpi na piętro, kto by się tego spodziewał? Aha, okej. Otrzymuję jakże potrzebne wsparcie dla swojego ego dzięki przeczytaniu auto... Aha, okej, Cassidy. <laughs> Super. No śmierdzi, śmierdzi, sprzątaj, sprzątaj. Także tak, masz włączony tapcast, dobrze, napisałaś. Negatywny, no dobra, to napisz negatywny, bo pozytywnego chyba nie możemy. Zobaczcie. No. No dobra, trudno, może się na nas mocno nie obrazi. <laughs> Zobaczymy. No, dawaj, dawaj, pisz, pisz, kurczę, jest głodna, także przydałoby się... O, piąty poziom gotowania, ej, no już ogromny, ogromny postęp. Dobra, w takim razie podaj obiad. Może spaghetti, słuchajcie, o. Co ona by chciała tutaj? Nauczyć się nurkowanie. Dobra, nauczymy się. Bo i chcę i popływać, i ponurkować, także może jutro. Po pracy. Ale na razie pisz, pisz, bo już prawie skończyłaś, także nie będę cię przerywać. Okej, gotuj spaghetti. Później przydałoby się, żebyś skorzystała, ale może na razie pełen artykułu na temat otrzymuję wiele odpowiedzi. Szkoda, że wszystkie są krytyczne. Wow, no niedobrze. Ale przynajmniej te historie i recenzje nam się polepszyły. No a odbierz ten telefon, zobaczymy, kto to dzwoni. Mam nadzieję, że to nie ta Georgia, czy tam ktoś, Georginia, no nie wiem. <gasps> Cassidy chce pogadać. No dobra, no to gadaj. Patrzcie, ona nas nie lubi, o nie.
Chiwanka de Durlip.
Gotuj dalej.
Makisanimuna, Tariri.
Kurczę, no nie, no nie chciałam.
Brakowało mi na imprezie, no dobra, trudno.
Kimia Dreta Makafash. Kurakity.
<laughs> Dobra, Cassidy, bo nie mamy czasu, jesteśmy głodni i już zmęczeni, także musimy jeszcze tutaj zjeść, skorzystać. Powinnam włączyć tapcast, ale już nie chcę jej przerywać, niech ona sobie to gotuje. I wiecie... O kurczę, nie włączyłam stoperka oczywiście, <laughs> jak zwykle. Tak, zjesz to, skorzystaj. Ja te spaghetti schowam. O, jakoś nawet dobra, także super. Skorzystaj, tak i co? No i chyba do spania. Kurczę, no takie te dni, powiem wam, przez tą robotę, <laughs> jakoś takie krótkie, normalnie jak na żywo, <laughs> jak w życiu. Ale dobra, no dobra, trudno. Już niedługo weekend, także strasznie dużo czasu oni spędzają w tej pracy. Może wiecie, no jak będzie już więcej trochę simów, no to nie będzie to tak bardzo nam doskwierało, ale na razie troszkę mi doskwiera, troszkę mało czasu mamy na wszystko. <laughs> Także musimy szybko znaleźć męża. Myślę, że pogramy sobie. Może piątek weźmiemy wolny, no zobaczymy. No dobra, to jeszcze wrócę do Was jutro, oczywiście po pracce. Okej, wychodzimy z pracy. Tylko, o jest, dostaliśmy kolejny awans. Zawodowa blogerka, wow. Słuchajcie, idziemy popływać, no bo ona ma takie pragnienie, także chciałabym, żeby ona popływała, tylko gdzie ona biegnie tak daleko? Masakra. No ale dobra. Myślałam, że bliżej troszkę, <laughs> że przejdzie tutaj przez środek, ale okej. Także niech idzie popływa, bo ona ma tutaj dużo pragnień. Okej, i co spełniło się? Popływać. No płyń tutaj, płyń. I może, no nie wiem, puszczać uprawiaj, nurkuj z rurką, o. Tylko nie wiem, czy ty zdobędziesz ten poziom. Co ty chcesz jeszcze tutaj? Opuścić dzień pracy, no bo zobaczcie, jaka jest mega zestresowana. Porozmawiać z kimś, okej. Zaprosić Simkę Cassidy. No dobra, to chyba wracamy do domu. Zaprosimy Simkę Cassidy do nas. Okej, wracamy do domu szybciutko. Oj, gdzie ty jesteś? <laughs> Ale szybko, normalnie szybko pędzisz. No słuchajcie, może z Cassidy pójdziemy do kina? Zobaczymy, bo ona też chce iść do kina, także zobaczymy. Zaraz ją zaprosimy. Zaproś, proszę bardzo. I co ty chcesz tutaj jeść? Także weź sobie szybciutko resztki. Ej, nie go... Co gotuj dalej? Weź resztki. Weź resztki spaghetti, tak. Bierz, bierz. Zaproś ją i pewnie zaraz przyjdę, ale ty normalnie zaraz zemdlejesz nam. Zobaczcie, w jakim ono jest stanie. Cały czerwony pasek. O, masakra. Dobra, szamaj, szamaj. To już ci się troszkę poprawi. Jest Cassidy. Co ty chcesz? Porozmawiać z kimś, także... Aha, no dobra, ona dopiero idzie.
Już lepiej. Powitaj. Tak? O, jest z nami w grupie. Kurczę, nie ma tu jakiegoś też takiego zamienniku snu, czy coś takiego. Czekajcie, ja tylko zobaczę. No, chyba nie ma. <laughs> No nic, trudno. Kurczę, ona się zaraz nam normalnie tutaj... Środa, no dobra.
Ibijub.
Humsha.
W porządku, okej, pogadała, coś jej się to spełniło. Opuścić dzień w pracy, opuścimy. Odwiedzić teatr. Aha, nie kino. Nie, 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 już kupować na razie nic nie będziemy. Dobra, słuchaj, no to kładź się spać na razie. Trudno, niech sobie Cassidy chodzi tutaj i robi co chce. Jest twoją przyjaciółką, także spoko. Może sobie spędzić tutaj wieczór. Dobra. Chciałabym, żeby troszkę jej ta energia chociaż podrosła. O, dobrze. 2 godzinki pospała. Teraz weź sobie oczywiście włącz Tapcast. Tak, i aha, nie, bo ty prysznic weźmiesz to, wyłączysz Tapcast. No nic, słuchaj Tapcastu. No ej, słuchaj Tapcastu o gotowaniu. Coś dzisiaj, kurczę, nie mogę klikać porządnie. <laughs> Okej, znowu telefon dzwoni do nas, ale dobra, na razie nie odbieramy. Higiena, zabawa, dobra, może nam wzrośnie. Co ona tak pisze tutaj? Nauczyć się umiejętności fotografowania. Czy tutaj mamy w ogóle coś takiego? Poczekajcie. Jest, o fotografowaniu. <laughs> Boże, fotografowaniu. O, patrzcie, 2 godzinki i będziemy mieli nauczone. <laughs> Super. Szkoda, że nie możemy się nauczyć tak nurkować. No nic. Odwiedzić teatr. A czy teraz możemy... Ale fura pomarańczowa, wow. Teatr. Gdzie był teatr? Kurczę. No tutaj jest na film. Zwiedzaj teatr. O, a może weź zwiedzaj z Cassidy. Okej. No zobaczymy, co dziewczyny powiedzą na ten temat i będzie mogła zresztą zrobić tą recenzję, co też nam przyda się do pracy, także na plus. O, masakra. <laughs> Znalazłam się w czarnej dziurze. Dobra, idziecie zwiedzać ten teatr. Cassidy chyba, nie wiem, czy ona przyjdzie. O, przyjechała, dobrze, dobrze. Idziecie, dziewczyny, super. Także poszły sobie do teatru. A, kupić <laughs> aparat fotograficzny. Nie. Tym się nie będziemy interesować. <coughs> Przepraszam. Za bardzo fotografowaniem. Tak tylko po prostu to, wiecie. <laughs> Musieliśmy spełnić do pracy. Dobra, wracamy, idziemy do domu spać. Dobra. O, szopek, szopek. Co ty chcesz oglądać? Oglądaj. Oglądaj szopa. No idź, pooglądaj go, bo zaraz ci ucieknie. O, widzisz? O nie, on nam przewróci śmietnik chyba, co?
Jest zbyt zmęczona. Ach, no dobra, trudno. Okej, kochani, wracam do Was jutro po pracy i już chyba weźmiemy sobie na piątek wolne. No, bo już wiecie, kurczę, ile już można <laughs> pracować. Także widzimy się za chwileczkę. Zobaczcie, co się dzieje. Idzie do nas <laughs> złodziej z parasolem. O nie. Zadzwoń na policję, szybko, wstawaj. Kurczę, mam nadzieję, że uda jej się wstać. W miarę szybko. O jacie.
Drobik.
No nie, co nam ukradnie?
Drobik Nagibu.
Pralkę? Zadzwoniłaś na tą policję? <gasps> Nie, kradnie nam pralkę. Nie możesz tutaj go złapać, czy coś mu zrobić? Patrzcie, <laughs> zablokowała go w drzwiach i stoją sobie, tupią <laughs> do siebie. Nie, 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 nie uciekaj. No ej!
Snar.
No nie wierzę, patrzcie, pogódź się z tym właśnie obrabowana, właśnie.
Kushra. Chirakadu.
<gasps> No nie wierzę, że nam ukradł pralkę i co, żadnego odszkodowania, nic, weź na nią nakrzycz, weź coś zabawne, niezabawne, tylko nie wiem, nie pogawędka, weź ją wypędź najlepiej. Och, no nie, no nie wierzę, co za policja.
Krilash.
Nie można złożyć jakiejś skargi, nie można napisać jakiejś niepochlebnej <laughs> recenzji. O nie, kurczę, no widzicie, to ukradli nam suszarkę, pralkę mamy tutaj, kurczę, ale numer, my nie mamy kasy, a kradną nam, posprzątaj to. Ale numer, kurczę, no i kładź się z powrotem spać, trudno, musisz się wyspać. A czemu ona chodzi tu do śmietnika, jak tutaj jej kupiłam taki śmietniczek? Nie wiem, o co chodzi, no dobra.
Ah. Wonkanu.
Okej, także kochani, taki mały uryweczek. <laughs> O, masakra, kurczę, no szkoda, szkoda, że nam ukradli. No nie wiem, teraz nie stać nas za bardzo. Chyba, że znowu wydamy całą kasę. No nie wiem, poczekajcie, zobaczymy. Gdzie jest łazienka, pralnia. Tylko jaki to jest? Pralka bubu dubu. <laughs> Okej, czyli to. Suszarka. Aha, dobra, nie jest tak bardzo... No nie jest tak bardzo droga. To ten chyba kolor mamy. On jest biały czy niebieski? No nie wiem, mamy niebieską łazienkę, to i taką troszkę niebieskawą mi się wydaje, czy to jest biała, no nie wiem. <laughs> Okej, także no nic, musieliśmy po prostu odkupić sobie suszarkę, chociaż jeszcze tej pralki nie używaliśmy, odkąd mamy ją. Może jutro zużyjemy, znaczy spróbujemy, znaczy zużyjemy, wiecie, no wykorzystamy. Także zobaczymy. Ach, no nic, dobra, trudno. <laughs> Widzimy się jutro po pracy, kochani.
No i wychodzimy z pracy, ale powiem wam, za ciekawy dzień to nie był i znowu jesteśmy mega zmęczone. Zobaczcie, przybył festiwal jesieni, już zaczęła się jesień, nawet nie zauważyłam, chociaż faktycznie zaczęło trochę więcej padać. Także odwiedzimy festiwal jesieni jutro. Ciężka praca, dostaliśmy podwyżkę dzięki tym, wiecie, tym talencie fotoreporterskim. <laughs> Także dostaliśmy podwyżkę, poprawę oceny, lepsze relacje ze współpracownikami, pracowałam podwyżkę w pracy, ok. Z powodu decyzji, jaką podjęła, aha, że tam dostałam taką okazję i musiałam tam albo przeprosić kogoś za napisanie złego artykułu, albo zignorować, a ja przeprosiłam. No i niestety tutaj wiele, Laura, redakcja, z powodu decyzji, jaką podjęła Laura, redakcja straciła wiele zaufania, jakim darzyli ją czytelnicy, ucierpiała także jej ocena pracy. No nic, trudno. No i tutaj oczywiście, och, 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 nie podoba mi się to. <laughs> No nic, dobra. Ja bym tak, na chwilkę się położyła, troszkę zdrzemnęła. O, już 50, patrzcie, ostatnio było 43, kurczę, no nic. Może komputer trochę więcej ciągnie prądu, <laughs> rozumiem. Chcesz się nauczyć umiejętności pisania, proszę bardzo. O, pisanie, o, proszę. Także chwilkę ją, wiecie, tutaj damy jej. Okej. Zabawa. Ale ta zabawa chyba jej urośnie dzięki temu topcastowi, także zobaczymy. Tak, może po prostu posprzątaj dom, zobaczymy, co tutaj powinnaś trochę ogarnąć chyba. Tak, gazety właśnie przede wszystkim. Kurczę, czy można jakoś anulować subskrypcję tej gazety, czy coś? 10 godzin, o kurczę, to bardzo długo. Weź pocztę, no dobra, weź pocztę, co to tam przyszło? Co tam przyszło? O, patrzcie, kolejny list, no nic. Ach, kurczę. Wybierzmy się, kochani, na ten festiwal jesieni. Ale piękne tęcze, och. Super słodko. No nie, nie, chciałabym po prostu odwiedzić. Odwiedź. No wiem, że jesteśmy zmęczeni, ale może dam radę. <laughs> Okej. O nie, ścinka. Ale dzisiaj troszkę mi się ścina, nie wiem dlaczego. No właśnie. Kurczę, to mi się nie podoba. Ej, no tak brzydko to nie powinno być. No, już jesteśmy prawie, także tyle dobrze. No dobra, i co ty byś tutaj chciała na tym festiwalu, słuchaj? Weź udział. Nie wiem, coś tutaj z tym, wiecie, braniem udziału jest nie tak. No kurczę, ej, ale co to tak będzie się ścinać teraz brzydko? Hej, hej, to mi się nie podoba. Poczekajcie, bo coś tu się dzieje. Okej, odwiedziła. No dobrze, dobrze. Tylko proszę, żeby się nie zacinało, bo to bardzo brzydko wygląda. Czy ktoś weźmie z nami udział, czy nie? Chyba nikt. No właśnie, nikt nie chce tutaj w ogóle brać udziału w tych zawodach. Nie wiem dlaczego. Kurczę, no dobra, na razie nie będziemy się uczyć tego nurkowania. Choć zrób sobie kartkę okolicznościową.
O, to jest ten domek chyba, tak? Nawiedzony. Wow, zbierzemy. Znaczy zbierzemy później dynię, ale najpierw wejdziemy tutaj, zbierzemy karnety i wejdziemy do tego domku. Wow, słuchajcie, może tutaj może znajdziemy naszego Mikołaja, znajdziemy, nie, nie znajdziemy. Szkoda. <laughs> Okej. Super. Zbierz 20. No nie, nie. Ale co znikło? To poprzednie znikło chyba. No nic. Kartka okolicznościowa, okej, okropieństwo. <laughs> Okej, no dobra, trudno. Kurczę, no chciałabym, żebyś zjadła to, no nic. A z kimś nie możesz, nie ma kogo zaprosić. Aha, dlatego może się nie odbywa to, bo nie ma po prostu kogo zaprosić. Słyszę wrzask, który rozdziela niesamowitą ciszę. Okej, no trudno. Kto tutaj jest? Okej. Wiecie, mówiliście mi, żeby poznać takiego rudego tutaj, co tam jeździł, taki trochę wariat. No ale widzę, że nie ma go tutaj, więc chyba nie poznamy. Dobra, no to co, wracamy do domu, trudno. <laughs> Zobaczyliśmy, co mniej więcej jest już na tym festiwalu. Czy może jeszcze spróbujemy coś zjeść? Kup jedzenie. Chodź, dobra, już trudno, nie bierz udziału. Chodź, spróbujemy coś zjeść, to jest dosyć tanio, więc zobaczymy, co tam dobrego.
Chinula Kenekesole.
Radishe.
Do 20, no to zaraz frytki. Aha, to jest chyba wszystko to samo. Naleśnik. A spróbujmy naleśnik. To chyba nie jest to samo.
Iwa.
Nie było tego zimą ani latem. Znaczy zimy jeszcze nie było, ale wiecie, tak mi się kojarzy chyba. Także w miarę sezonowe. <laughs> Okej, kto to jest? Carlos jakiś tam, ale ja go nie znam. Weź czarujące spotkanie, zobaczymy. A nie, dobra.
Nanga. Dushtiri.
No to nie chcę. A tutaj czarujące spotkanie? No pokaż miniaturkę jego. Hej. <laughs> No nic, dobra. Aha. Czy my go już znamy? Czy to jest... A nie, to nie jest on. To jest jakiś Charles, ale on chyba ma żonę. No nic, dobra. To wracamy do domu, idziemy spać, bo już jest troszkę późno. I tak, jutro już bierzemy sobie wolne na pewno. Żeby, wiecie, no spędzić trochę czasu, wiecie, tutaj na festiwalu jesiennym i wiecie, i poznać w końcu kogoś, wiecie, no może jakiś ślub, coś w końcu. <laughs> Okej, także jedziemy, idziemy spać. No i tak, kochani, bo ja już troszkę nagrywam, także wydaje mi się, że takiej długości odcinek jest w sam raz, tym bardziej, że przeżyliśmy już naprawdę sporo dni jak na jeden odcinek, wiecie, przy jednym simie to jest zupełnie inaczej. Później to, wiecie, będziemy przekrywać 1 albo 2 dni <laughs> w ciągu całego odcinka 30-minutowego. Na razie gramy 20 parę minutek i już nie mogę się wysłowić, no przepraszam was bardzo, <laughs> dlatego to jest znak, żeby kończyć. Tak. Jesteśmy w domku, także może weź tylko prysznic i kładź się spać. I może zadzwonimy do pracy, spróbujemy wziąć te wolne.
A, praca. Weź niepłatny urlop. Jeden dzień. A, weźmiemy, trudno. Niepłatny urlop, wiecie. Kasa. Później będziemy zdobywać kasę. <laughs> Na razie musimy znaleźć męża. Koniecznie. Tak, tylko kurczę, nie mam gdzie tego postawić. No nic, dobra. Także tak, kochani, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że w ogóle wszystko nagrało się i pięknie, ładnie, <laughs> bo wiecie, tak jak Wam mówiłam, że to nie zawsze wszystko tak pięknie wygląda. Muszę z tym powalczyć, ale mam nadzieję, że chyba jest ok. O, miałaś to, no dobra, to nic, jak wstaniesz, to weźmiesz. Także tak, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, kochani. I pa, pa.